Ja muszę bardzo uczciwie i otwarcie powiedzieć, że tam ponadmiliardowa inwestycja to jest dzisiaj inwestycja w tym czasie kryzysu finansowego, gdzie szukamy oszczędności, przekraczająca nasze możliwości, jeśli chodzi o dzisiaj. Będziemy po pierwsze szukali możliwości pozyskania środków w związku z nową perspektywą budżetową unijną. Liczę na to, że przynajmniej w części środki unijne pokryją tę inwestycję i oczywiście nie odkładamy tego ad acta, ale z całą pewnością trochę czasu będzie musiało jeszcze minąć, zanim ta inwestycja ruszy.
Dzień po wyborach przecież parlamentarnych ogólnopolskie media podały informację o budowie kosztem 800 milionów tunelu o długości 1300 metrów pod dnem Martwej Wisły w Gdańsku.
No właśnie.
Artykuł właśnie na ten temat napisał syn pana premiera, Michał Tusk, w Gazecie Wyborczej 15 października 2011 roku.
Na ten temat się wypowiedziałem, co potem zostało podsumowane przez pana ministra Gawłowskiego, że to oczywiście moja wina, że się lenimy, że nie przygotowujemy dokumentów i tak dalej, bo taka jest dzisiaj teoria, która jest powielana nie tylko przez radnych świnoujskich z Platformy, ale przez przedstawicieli ze Szczecina i Warszawy się okazuje, że zaniechania ze strony świnoujskiego samorządu spowodowały, że ten tunel się nie buduje. No coś trzeba mówić, wie pan, no, trudno się przyznać do decyzji własnych, niekorzystnych dla nas, więc się mówi to, co jest tu w przekazie podawane. Po prostu Świnoujście nawaliło, nie przygotowało dokumentacji i dlatego nie ma tego momentu rozpoczęcia budowy. Ja powtarzam to wielokrotnie. To, co do nas należało, myśmy zrobili, a nawet więcej. Przyszedł taki moment 2 lata temu, kiedy wstrzymano wszelkie działania w tym zakresie. I to była decyzja polityczna, jestem o tym przekonany.
Tutaj byłam troszeczkę rozczarowana postawą pana prezydenta w grudniu, ponieważ wiem, że mój numer telefonu zna, a że w czasie kampanii i krótko po wypowiadał się, że nie potrzebuje mojej pomocy w kwestii finansowania przeprawy promowej, tylko mam się zająć tunelem,
To chyba dobrze, pani poseł.
to uznałam, że nie potrzebuje.
Wszyscy liczymy na ten tunel, nie na promy.
Jest poważnym człowiekiem, reprezentuje tutaj mieszkańców, został wybrany przez mieszkańców miasta i chyba wie, co potrzebuje, a czego nie potrzebuje. Jeżeli nie potrzebuje mojej pomocy, to trudno tutaj się w coś angażować i tracić parę na coś.
Nie no, potrzebuje. Pani powiedziała, że potrzebuje, ale w sprawie tunelu. I mieszkańcy są jak najbardziej za tunelem, nie za promami.
Ja też jestem za. Ale w tym momencie problem, jak nie wiadomo w czym problem, to Wiadomo.
No to w czym problem? Jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze.
To chodzi o pieniądze i chodzi o...
No ale sam pani wódz naczelny Donald Tusk powiedział, że o pieniądzach na tunel będziemy mogli rozmawiać dopiero po roku 2014.
W tym momencie to już chodzi o pieniądze.
Także jeszcze mamy sporo czasu.
Tak, ale to jest teraz. To jest teraz.
Mhm.
Można było zająć się tym dużo wcześniej. Pan prezydent już jest trzecią kadencję, tak? Można było podopinać to wcześniej i już w tym momencie, jeżeli budowa by się rozpoczęła, to by trwała.
Mhm.
Jeżeli były do tej pory jakieś tam zaniedbania, to teraz nie ma na to pieniędzy, to nie ma się co czarować.
Jasne. No ale wówczas też nie było. Było tylko na studium wykonalności i nic poza tym. Przygotowanie odpowiednich papierów, pani poseł doskonale pani wie, i gdzie potrzeba była ta konkretna kasa, duża kasa, duże pieniądze, to właśnie szef rządu odmówił. Powiedział, że do sprawy powrócimy w 2014 roku, jeżeli chodzi o Świnoujście, a na przykład w Gdańsku tunel się buduje.
Ale powiedział,
Rzeczywiście tamten tunel był potrzebny, aczkolwiek nam był także potrzebny. Gdyby to było równolegle realizowane, to byłoby bardzo dobrze, no ale rząd zdecydował, że tam, a nie u nas i do dzisiejszego dnia można powiedzieć, że można mieć trochę pretensji do polityków, że tak się właśnie stało.
9 marca 2012 roku podpisano umowę na weryfikację studium wykonalności według wskazań ekspertów z inicjatywy Jaspers.
Stanowisko Ministerstwa Infrastruktury, Generalnej Dyrekcji i miasta jest to tożsame. Mamy jedno wspólne zdanie.
Tak.
Inne zdanie ma pani poseł i posłowie Platformy, którzy opowiadają rzeczy no, nieprawdziwe, szkalujące, przede wszystkim szkalujące moją osobę, bo dla nich celem numer jeden to nie jest zbudować tunel, to jest zdyskredytować moją osobę.
I politycy. Mhm.